Praktyce jogi dla nauczycieli, ale każdy może skorzystać. Czyli siadamy sobie w siadzie skrzyżnym na macie, zamykamy oczy i z wdechem wyciągamy kręgosłup, wyciągamy czubek głowy do góry, a z wydechem opadają ramiona, ale głowa zostaje na tym samym poziomie. I zróbmy głębsze wdechy i wydechy i obserwujemy, co się dzieje w naszym ciele. Kładziemy prawą rękę na brzuchu, lewą na kolanie i oddychamy, obserwując ruchy brzucha, ruchy ręki. Przy wdechu brzuszek się uwydatnia jak balonik, przy wydechu zapada, a my to po prostu obserwujemy. Odkładamy rękę na kolano i obserwujemy, co się dzieje w naszym ciele po tym ćwiczeniu. Obserwujemy spokój, który się zadział i w naszej głowie, i w naszym ciele. Chwila wyciszenia przed następnym ćwiczeniem oddechowym. I teraz zrobimy ćwiczenie, które się nazywa Bhramari, trzmiel. Przykładamy palce wskazujące do płatków usznych i rytmicznie zatykamy i odtykamy, wydając dźwięk jak pszczoła, czyli To ćwiczenie bardzo dobrze wpływa na nasz umysł i na naszą głowę. Mamy tutaj te wibracje, które poruszają całą naszą głową. I teraz rotację ramion do tyłu najpierw. Jak dajemy ramiona do góry, to jest wdech, jak w dół, to jest wydech. I w drugą stronę. I teraz rozluźniamy szyję, czyli krążenie głową w jedną stronę i rozluźniamy mięśnie szyi z boku, z tyłu i w drugą stronę.
Zaplatamy dłonie, kładziemy na potylicę, delikatnie obciążamy głowę, żeby rozluźnić tylną część szyjną kręgosłupa. I teraz prawa ręka na policzek i naciągamy delikatnie szyję. Drugą rękę prostujemy, wyciągamy i zacieramy palce tej ręki. Rozluźniamy, rozciągamy tutaj powięź boczną. Teraz naciągamy boczki, tak? Raz z jednej strony, raz z drugiej. Ćwiczenie dobre na kręgosłup, właśnie na rozciąganie boków. Staramy się przy tym mieć cały czas otwartą klatkę piersiową, żeby nie zamykać jej ramionami. I teraz robimy takie okrążenia ramionami, tak? Luźno je wyrzucamy w jedną stronę i w drugą, czyli rozluźniamy plecy, rozluźniamy cały kręgosłup na całej jego długości, od góry do dołu i odwrotnie. Wdech i z wydechem skłon i robimy obroty teraz ciała. Kiedy odchylamy się do tyłu, robimy wdech. Kiedy wracamy do przodu, wydech. Prosty kręgosłup, czyli zgięcie jest tylko z bioder. I w drugą stronę. I teraz jesteśmy w takim skłonie, wyciągamy ręce, znowu naciągamy boczki, naciągamy całe plecy i wychodzimy z tego ćwiczenia. Wstajemy i zrobimy sobie teraz taką sekwencję 12 ćwiczeń. To jest, nazywa się to powitanie słońca. Najpierw prawidłowo stajemy, czyli równolegle stopy, podwinięta kość ogonowa. Namaste. Wdech, wyciągamy się, przyciągamy do tyłu, wydech. Ugięte kolana, brzuszek na kolanach, prawa noga do tyłu, wdech, druga dołącza i tutaj powinien być bezdech, chyba że dłużej jesteśmy, wydech, pozycja dziecka, wdech i wydech i wdech.
Kobra, barki daleko od szyi. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa, noga do przodu, lewa do tyłu, wyciągnięta. I teraz lewa dołącza do tej z przodu, ugięte kolana i wychodzimy taką pozycją krzesła. I wydech, i namaste, i na drugą stronę zrobimy to samo. Wdech, wydech, wdech, jak najdalej stopa. Tutaj powinno być bez oddychania, chyba że dłużej jesteśmy. Teraz dopiero wydech, wdech, wydech, wdech, kobra, wydech, pies z głową w dół. Tutaj mocno odpychamy się dłońmi do tyłu, tak żeby to była taka prosta, nawet wklęsła linia pleców i rąk. I wdech, lewa noga do przodu, podnosimy biodra i wydech, druga noga dołącza, wdech do góry i wydech. I to była jedna pełna sekwencja powitania słońca. I stajemy znowu we właściwej pozycji, czyli równolegle zewnętrzne krawędzie stóp. Podnosimy lewą rękę do góry, wyciągamy ją tak, jakbyśmy chcieli dotknąć nieba, a druga ręka zsuwa się jak najniżej do ziemi. Wychodzimy, wracamy do pionu, wydech. I druga strona to samo, wdech, wyciągamy się do góry, wydech, druga strona w dół. Oddychamy cały czas. I wdech, wracamy do pionu i wydech. I teraz stajemy w rozkroku, stopy równolegle do siebie zewnętrznymi krawędziami. I lewa stopa 90 stopni, druga teraz troszeczkę bardziej do niej jakby dokręca, ale nie całkiem, ręce na boku. Przesuwamy się, tak jakby za szkłem, przesuwamy się w bok i z wydechem kładziemy lewą rękę na łydce, a druga idzie do góry. Patrzymy do góry. Oddychamy. Wdech. I z wydechem skręcamy się i oddychamy swobodnie. Przesuwamy się teraz w prawą stronę i z wydechem ręka w dół jedna, a druga do góry. Oddychamy. Wdech.
I znowu idziemy do tej samego, do poprzedniego ułożenia stóp, rąk. I to jest pozycja wojownika. Przy tej pozycji pamiętamy, żeby odchylić kolano delikatnie na zewnątrz, to, które jest z przodu. Długa szyja, ściągnięte łopatki. Oddychamy. I wydech. I stopy razem. Przechodzimy teraz do pozycji leżenia na brzuchu. Najpierw się wyciągamy, raz jedną rękę, raz drugą. I tak samo biodra idą, raz jedno biodro idzie do przodu, raz drugie. Dłonie przy klatce piersiowej i z wdechem wychodzimy do kobry, łopatki, łokcie przy łopatkach, barki w dół, mostek do góry. A druga opcja, łatwiejsza, to jest sfinks, również dobra, bo otwiera klatkę piersiową. Barki do tyłu i w dół. Leżymy na brzuchu i podnosimy prostą prawą nogę do góry i trzymamy ją chwilę. I wydech opuszczamy. Z wdechem druga noga do góry, napinamy ją, reszta ciała luźna i wydech. Zaciskamy piąstki wokół kciuków, podkładamy pod pachwinki, opieramy się brodą albo czołem. I przechodzimy teraz tutaj do Supermana, a z Supermana do Dhanurasany, czyli do łuku. Nogi raczej blisko siebie. Wyciągamy się, ściągamy łopatki i wydech. Na koniec przyciągamy pięty do pośladków. I krokodylek, czyli taka odpoczynkowa pozycja, ugięta lewa noga. Odpoczynek między asanami. Teraz kładziemy się na plecach i przechodzimy do łódki, Navasana. Bardzo dobra na mięśnie brzucha, pleców również. Jak jest za ciężko, można ugiąć nogi w kolanach. Jest troszeczkę lżej, łatwiej.
Unosimy prawe kolano i przyciągamy go do czoła i zmieniamy. Raz jedno kolano, raz drugie do czoła. Druga noga wyciągnięta jest nad ziemią. Nie opuszczamy jej na ziemię. Wtedy mocniej pracują mięśnie brzucha. Obydwie nogi do czoła i robimy kółka, przemasowywujemy plecy. I wzdłuż, i w poprzek, wszystkie miejsca. Kładziemy stopy blisko pośladków, ręce wzdłuż ciała. Unosimy biodra do góry, splatamy dłonie pod biodrami i wypychamy biodra do góry. I wydech. Prawa ręka w bok, prawa stopa na lewym kolanie i teraz zrobimy taki piękny skręt. Patrzymy się w prawą stronę, a kolano zwrócone jest w lewą stronę. Wracamy do centrum z wdechem, wydech, kładziemy nogę na podłodze z wdechem. Druga strona, wydech i oddychamy w tej pozycji. I obserwujemy skręt ciała, rozluźnianie się pleców. I wdech, wracamy do centrum. Prostujemy obydwie nogi i przechodzimy do pozycji relaksacyjnej, czyli łączymy stopy, podciągamy pod biodra, rozkładamy kolana, rozluźniamy cały dół brzucha, rozluźniamy biodra i po prostu sobie dajemy chwilę relaksu. Prostujemy nogi, odpoczywamy. I następnie przewracamy się na prawy bok. I z prawego boku siadamy jeszcze z zamkniętymi oczami. Dziękujemy sobie za praktykę, za to, że ćwiczyliśmy dzisiaj. Dziękuję.